27 marca w Starostwie Powiatowym w Przysusze został rozstrzygnięty konkurs pod nazwą Najpiękniejsza Pisanka. Do Starostwa Powiatowego w Przysusze wpłynęło ponad 300 prac wykonanych różną techniką i różnymi materiałami. Przed komisją stanęło trudne zadanie wybrania najpiękniejszych prac wykonanych samodzielnie w pięciu kategoriach. Po długiej naradzie jury nagrodziło i wyróżniło łącznie 37 prac. 3 kwietnia do siedziby urzędu przybyli laureaci konkursu wraz z opiekunami, a starosta w asyście wicestarosty i pani sekretarz wręczyli dla wszystkich nagrodzonych i wyróżnionych dyplomy i upominki. Zwieńczeniem wielkanocnego konkursu były uśmiechy i radość nagrodzonych laureatów. Dziękujemy za udział i zapraszamy już dziś na kolejne edycje konkursu.